Cześć! Wiele osób też domagało się sztuczki turlaj się. Otóż y, ja sama nie nauczyłam wcześniej tego psa, ale możemy się razem pouczyć. I otóż jak ja widzę to uczenie? Nela? O, muszę się pochwalić, że dostałam nowy kliker, taki, nie, taki ładny niebieski. O właśnie, moją morda. Yy, <laughs> I teraz... Chodź Nela, waruj. Otóż podstawą komendy turlaj się jest waruj i zdechł. Się, musimy po prostu przekręcić. Chodź tu, chodź. Waruj. Otóż wdechł pies. Widzicie? Nakręcamy go po prostu. O Jezu, nie, nie, nie. Tu. No, Nela. Nakrę- widzicie? Nie wiem, może nie widzieliście, to jeszcze raz. Tak kamerka stoi krzywo. Chodź Nela. Waruj. Turlaj się. Nie. Turlaj się. Tu. Te, fu, zdech pies. Turlaj się. Przeturlała się, dajemy jej. Widzicie? Musicie tak powtarzać, a w końcu waru, waruj. Po prostu patrzy na waszą dłoń, wdechu pies, turlaj się, turlaj się, no, turlaj się. I dajemy smakołyk, jeśli to wykona. Nie jest filozofia, prawda? I jeszcze raz powtórzymy. Chodź Nelcia, waruj. Widzicie? Nela się bardzo szybko uczy. Wdechu pies. Turlaj się, turlaj się. Powtarzajcie, tak to będzie, naprawdę dojdziecie do sukcesu, mam nadzieję. Nelcia.